Mamy 10 uczestników, a ich celem jest przetrwanie tej gry. Wśród nich jest dwóch sabotażystów, którzy pod osłoną nocy muszą dostać się do broni i wyeliminować jednego z graczy. Muszą być naprawdę cicho, bo każdy odgłos może ich zdradzić, przez to zostaną wyrzuceni z gry podczas głosowania. Dodatkowo w grze mamy medyka, który spróbuje w każdej rundzie uchronić jednego z graczy przed atakiem. Daj łapkę w górę, jeśli chcesz więcej takich filmów i zaczynajmy grę.
Kto jest sabotażystą? Nastaje noc, proszę założyć opaski wszyscy. To teraz medyk ściąga opaskę i wybiera jedną osobę, która tą rundę przeżyje na pewno. Dobra, medyk już wybrał, proszę, niech medyk założy opaskę. A teraz niech sabotażyści ściągną opaskę. Niech się poznają na spokojnie, jest gicik. I teraz sabotażyści, losuję wam czas, jaki będziecie mieli na wyeliminowanie gracza. 100 sekund, więc spokojnie. 3, 2, 1, go! No i macie 100 sekund. Stary, no możku. Sabotażyści mają jeszcze 40 sekund, na spokojnie mogą wybrać cel. Sabotażyści już wybrali cel. No dobrze, chyba budzi się dzień, ale niestety...
Marka?
Co wiedziałeś, że bez Marka?
Bo krzyknął!
<laughs> No tak, no dobra. Mareczku, medyk się nie uratował, więc niestety odpadasz.
Trzymaj się.
Ja mam w dupie te nagrywki, Kuba, ostatni raz u ciebie wybiorę udział.
No, dużo tutaj było słychać po tej stronie.
Słuchaj, moja intuicja wróżki mówi mi, że albo tutaj po tej stronie, albo tutaj po tej stronie. Coś było.
Odezwałem się w trakcie tego, jak stałem, więc macie potwierdzenie, że tutaj byłem cały czas, by the way.
Stamtąd miałeś bardzo blisko, żeby do Marka strzelić jak coś.
To jest ta sama sytuacja co w mafii, nie? To są takie głupki, staram się im pomóc, oni...
No, szczerze, słyszałem coś tam z przodu z tymi łyżkami, ale to daleko ode mnie, więc wydaje mi się, że to nikt tutaj obok, raczej nikt obok mnie.
Zacznijmy od ciebie, na kogo byś zagłosował?
Kurde, zawsze na początku to kompletnie, no, słyszałem tam, ale...
Nie, najwięcej hałasu było tutaj.
Podejmij decyzję.
A nie dowiemy się, że to jest sabo, nie?
Nie.
Kuźwa.
Masz 3 sekundy.
Dobra, przepraszam Laura, no Szymonowi ufam.
Laura, podnieś paluszek do góry.
Przepraszam.
Masz jeden głos dla ciebie?
Chyba zagłosuję na Laurę.
Dobra. Laura, drugi paluszek do góry.
Bajka. Bo bardzo tutaj atakuje, bardzo atakujesz tutaj osoby wokół.
Dobra, bajka, paluszek do góry.
Ja myślę, że to Kinder, bo ma łatwą drogę, żeby pójść kopnąć piłkę. Piłka musiała pójść stamtąd, więc walnęła w widelec, który słyszeliśmy i mógł szybko wrócić i miał łatwo do strzelenia w Marka.
Dobrze, Kinder, paluszek do góry.
Mi się ogólnie wydaje, że tu coś z dwóch stron jest nie tak. Zagłosuję na tą panią po lewej.
Dobrze.
Nie podoba mi się to, co tutaj się dzieje. Z jednej strony Szumi, tutaj mnie oskarża, ale Bajka też była cicho ogólnie przez tę rundę, a ona zazwyczaj głośna baba.
Najbardziej póki co Osądzają Szumi i Bajka.
Bajka.
Bajka! Dobrze. Chyba znam twój wybór, ale chcę się dowiedzieć tak oficjalnie. Na sąsiadkę poprawnie, na Laurę. Czwarty paluszek do góry.
To nie ja jak coś.
Dobra, Szumi.
Szumi! Już znamy decyzję, ale może jeszcze coś namieszać delikatnie?
Dobra, nie będę na Remka, więc na Laurę zrobię.
Laura, 5 głosów na ciebie. Dziękujemy za grę. A dłużej wytrzymałeś niż Marek, więc i tak spoko. Idziemy spać, opaski na oczy. Dobrze, wszyscy śpią, więc niech teraz medyk otworzy oczy, niech się obudzi, niech wybierze jedną osobę, którą może uratować. Sabotażyści, proszę otworzyć oczka. Dobrze, czas wylosować czas. Sabotażyści mają tylko 60 sekund. 3, 2, 1, startujemy. Ale ty jest niezdarny, Łukasz. Kogo tym razem wybiorą? Kto namieszał? Kto zrobił najwięcej błędów w ostatniej rundzie? Albo kto jest czyimś wrogiem? Tego nie wiemy. Połowa czasu już minęła. Nastaje poranek! Szumi, zostałeś wyeliminowany. Medyk cię nie uratował też niestety, więc dziękujemy. Dobranoc.
Sabotażysta sobie teraz utrudnił, bo Szumi był dobry jeszcze do... Ale jednak chciał dobrze, nie? Jednak nie był sabo. Nie chcę nic mówić i pokazywać palcem, ale słyszałem szelesty z mojej prawej strony. Nie wiem, która z was jest. Sorry, Bajka, ale słyszałem jakieś szelesty po prawej.
Też słyszę, że ktoś za mną chodzi.
No, pierwsze oskarżenia są.
Ja akurat Remkowi ufam, ponieważ nie słyszałam tutaj blisko po mojej prawej nic, ale mi za to na przykład trochę śmierdzi Kinder.
Nie, no ja nie chodziłem, co ty?
Kinder, jesteś sabo?
Nie.
Zagłosujmy tutaj. Na
Proszę, Bajka, paluszek do góry.
Już się nie będę odzywać do końca.
Ja myślę, że mogę podtrzymać głosy sąsiadki po lewej i też na bajkę.
Dwa paluszki do góry.
Dobra, niech będzie bajka.
Bajka, trzeci paluszek do góry.
Ej, Kinder w ciula lecisz, czy nie?
To ja się odłamię i zagłosuję na Kindera.
Kinder, paluszek do góry.
Wydaje mi się, że Marta nie jest sabotażystą.
Jest najcichsza. A sam powiedziałeś na początku, że sabotażysta się nie odzywa.
Szybkie, 3 sekundy.
Bajka, no.
Dobrze, bajka już nie, dali wszystkie. <laughs> Możesz na kogoś innego zagłosować, możesz albo na siebie też, nie?
To Remka daję.
Remek, paluszek do góry. To było szybkie. No już powiem tak, twój głos nie ma znaczenia, ale możesz się, wiesz, poddymić.
Okej, na Kindera.
Kinder, dwa paluszki do góry. No dobrze, ale no niestety to nie twoja bajka. <laughs> Bajka. <laughs> Nie żyjesz, sorry. Wszyscy zakładamy opaskę. Medyk niech się obudzi, niech wybierze jedną osobę. Dobrze, medyk już podjął decyzję, może spać dalej sobie na spokojnie. A teraz niech sabotażyści się obudzą. Sabotażyści, macie 40 sekund. 3, 2, 1, go!
Niech sabotażyści się położą wygodnie w łóżeczku i niech wszyscy się obudzą. Jest piękny poranek. Medyk wybrał jedną osobę, która w tej rundzie nie zginie, ale niestety wybrał źle, więc tutaj dziękujemy za grę. Miłych snów. Ktoś może kogoś wysłuchał?
Marta jest na pewno czysta. To gwarantuję. Pomimo tego, że robiłeś skutecznie hałas, bo słyszałem, gdzie jesteś mniej więcej, se kopałeś, robiłeś hałas. Sabo najprawdopodobniej zero hałasu nie robił, ale znów szelest trawy słychać i dobiegał mi stamtąd.
No obok ciebie też jest Maja i według mnie to też może być Maja, więc...
Może być to Maja, ale bym słyszał wtedy chyba lepiej, bo...
Wydaje mi się, że tam jest clear. I albo Maja, albo Marta dla mnie.
Moja sąsiadka też mówiła na niego i nie żyje teraz. Więc ja...
To Marta dla mnie mówiła.
Aj, coś mi tu śmierdzi. Stawiam tutaj, na tą stronę.
Kinder, paluszek do góry.
Sąsiadka zginęła.
Kinder, <laughs> ale nie podchodzę. Kinder, dwa palce.
No, dam sobie rękę odciąć, że Kinder jest sobą.
Dobra, trzy palce.
Myślę, że będę miał tą rękę.
To Kinder.
Kinder! No niestety Kinder, zostałeś przegłosowany, możesz odejść. No, a reszta może iść spać spokojnie, bo już nikt nie zginie. Obywatele wygrywają! Wow!
Mam rękę! Mam rękę!
Runda druga, tym razem głos przejmuje Remek.
Budzi się medyk. Medyk, który stwierdza, kto będzie bezpieczny w tej rundzie. Sabotażyści, obudźcie się, jeszcze się nie ruszajcie, rozejrzyjcie się, poznajcie się nawzajem. Wylosuję wam długość czasu, którą będziecie mieli po to, by pozbyć się pozostałych uczestników. Jest to 40 sekund. Dobrze, sabotażyści, ruszajcie się, moi mili, żeby dobrze zrobić tutaj robotę. 25 sekund. Koniec czasu. I budzi się całe miasto. Kinder, nie poczułeś? Nie poczułeś?
Poczułem.
Poczułeś? Dobrze, Kinderku, dziękujemy ci, zabili cię. Możesz odejść w pokoju.
Mogę powiedzieć osobiście, że tu po tych dwóch stronach nic kompletnie nie słyszałem.
Ja słyszałam, jak mi ktoś balona pękł.
No tak.
No mają rozkminy tutaj, kto jest sabo, a kto nie.
Bo ja byłem skierowany w tym kierunku i nie wiem, miałem takie dziwne wrażenie, jakby z tego kąta ktoś sięgał po tę broń. Tu ta strona dla mnie na razie jest clear, ale bardziej ten okręg tutaj, ale nie Nadia.
Chłopaki się chyba rozeszli i robili hałas w różnych miejscach, bo nie byłem w stanie, jak na przykład wtedy, jak chłopaki chodzili, to od razu wiedziałem, że to jest Kinder, bo słyszałem po prostu, jak wracał w tamtą stronę.
Tak.
A teraz w ogóle słyszałem jakby kroki, zresztą przeszedłeś zaraz za mną.
Może to byłem ja, a może
to byłeś ty, bo cię czułem, więc to byłeś ty.
Nie mogę się poperfumować.
No nie, nie możesz.
Koniec dyskusji! Dobrze, mieliście kilka chwil, już się nie odzywamy i bardzo proszę o oddanie głosów.
Na Szumiego.
Głos na Szumiego.
Mi podpowiada intuicja, że to Natalka.
No cóż.
Ej, mi jest ciężko i tak randomowo chyba rzucę na Nikolę, bo jest na wprost mnie.
Nie wiem, tu chyba moja strona jest, wydaje mi się, częściowo git. Tam już nie mogę powiedzieć. Dobra, Szumi, ty.
Marta, na kogo głosujesz?
Na Nikolę.
Dobrze, Nikola, wybacz.
Ja uważam, że Nikola jest clean, dlatego na pewno na nią nie zagłosuję.
Dziękuję.
A żeby ją obronić, muszę zagłosować na Szumiego, który już mi troszeczkę cuchnie.
Szumi, cuchniesz, Szymon.
Dodałem, zanim zagłosowałeś. Widziałem, jak na mnie patrzyłeś.
Ja tyle, ile się z nim nagrałam w Among Usa, mogę powiedzieć, że zagłosuję na Szumiego.
Okej. Szumi, niestety najprawdopodobniej będziesz się z nami żegnał. Jaki jest twój głos?
Dobra, to ja na Nikolę. Sorry.
Jest jeszcze szansa, teraz od Mai zależy to.
Nie.
Maja.
Szczerze, Nie wiem, nie słyszałam tutaj podejrzanego Szumiego, więc dam jeszcze pograć.
Maja.
Zatem mamy remis, nikt nie odpada i miasto zasypia. Budzi się medyk, który musi wybrać. Więc medyk się namyśla. Teraz budzą się sabotażyści. Sabotażyści mogą działać. Mają na to 60 sekund. Mamy trupa, ale wy jeszcze głęboko śpicie. I bardzo głęboko śpiąc, nie wiecie, co się w tym momencie dzieje. Miasto się budzi. Mamy trupa!
Ja będę medykiem. No cóż, chyba nie jest ci dane długo pograć, mordeczko.
Co sądzicie? Co się działo?
Mi się wydaje, że ta sytuacja tutaj, że tak na koniec postąpiłaś z tym głosem, coś tu było podejrzane. Jakbyś była medykiem, obroniłabyś w sumie Mareczka.
No.
Marek na mnie, na Szumiego.
No i tutaj się wszystko zgadza.
Tutaj od siebie nic nie słyszę, tutaj nie słyszę po tej stronie, więc w sumie to mogą być sabotażyści.
Jak tylko był start sabotażystów, to od razu zaczęła pękać folia bąbelkowa, ale to mógł ktoś podbiec.
Ale nie, to chyba operator mi się wydaje.
Mi się podoba to, jak dwie osoby rzucają tutaj oskarżenia na wszystkich dookoła, a na temat swój nic nie powiedzą. No,
ja dalej nic nie wiem. Będę chodziła znowu na intuicję.
Ostatnie sekundy na rozkminienie tego, na kogo będziecie głosowali.
Ja mogę powiedzieć, bajka jest czysta.
Zobaczcie, jak zachowała się osoba pod koniec, gdy mogła wybrać, gdzie większość osób mówiła, kto jest naprawdę Sabotażystą.
Miasto już nie gada. Na kogo oddajesz głos?
Tutaj na lewą stronę.
Na Maję.
Tak.
Ja w takim razie, skoro na mnie został oddany głos, to ja głosuję na Natalię.
Dobrze, wet za wet.
Dla mnie, ja mam dwie osoby, które są podejrzane dla mnie. I jedną z nich jest Natalia.
Natalia.
Nie! Ja cię... Nie.
Skoro oni mają sojusz, to my też mamy sojusz, pójdę z Natalką.
Niestety. Marta, twoja decyzja jest jaka?
Myślę o Natalii.
Nie! Nie!
Na samym początku myślałem, że może Maja, ale chyba jednak też, sorry Natalia, ale atakujesz wszystkich i to jest podejrzane troszkę.
Dobra, jako że glencu jest moim nowym ziomkiem i mówi, że jestem czysta, to ja tak samo jak glencu na Natalkę.
Laura, ciebie o głos już nie pytam. Mamy przegłosowane. Umierasz, nie odzywasz się, odchodzisz. Miasto zasypia. Budzi się medyk. Medyk zasnął. I to czas, gdzie budzą się sabotażyści. Ci sabotażyści rozglądają się między sobą, analizują sytuację, co mogą zrobić. Ja w tym czasie wylosuję długość czasu, jaka będzie ich obowiązywała, a jest to 100 sekund. Więc sabotażyści, startujcie. 45 sekund mają sabotażyści, by dokończyć tą rundę. Miasto się budzi i napotyka trupa.
Marta, która się nie odezwała.
Marta nie powiedziała żadnego słowa już.
<laughs> Nie żyjesz. Trzymaj się. Trzymaj się.
Mi się wydaje, że jest jeden sabo, bo jesteś po prostu nie chodzą tak parami chyba.
Czemu ta taśma tak tam wygląda? Przed chwilą tak nie było.
Odklejona od początku.
Odklejona.
No dobra, okej.
W poprzedniej rundzie, jak sabotażyści mieli start do biegu, to było słychać od razu praktycznie na tą folię, więc to mi trochę dało do myślenia na temat Glenca. Ale teraz była cisza, więc wydaje mi się, że albo się zorientował, że faktycznie może za szybko nadepnął na tą folię bąbelkową, albo to nie on.
Okej.
To standardowe pytanie. Na kogo głosowała Marta?
Nie wiem, ale zwróć uwagę, że każda runda zaczyna się z tamtej strony na waszych przeszkodach. Albo kurczak, albo kubki, albo folia.
Wydaje mi się, że to jest Remek z operatorem.
No właśnie, to jest Remek z operatorem, też mi się wydaje.
My tego nie wiemy.
Ja cały czas mam wrażenie, że teraz wszyscy razem chyba chodzą.
Najśmieszniejsze jest to, że się fajnie podzieliliśmy, że zostaliśmy my tutaj we trójkę i wy we trójkę.
Ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Bardzo duży chaos tutaj panuje, jak miasto śpi. Ale no nie wiem, chyba mogę im zaufać.
Ja uważam, że sabotażysta jest tam cały czas gdzieś.
Też myślę, że może być tam. I jednym sabotażystą na pewno był jakiś chłop, bo były ciężkie kroki.
No już kilka osób odpadło, nie?
A drugim myślę, że może być faktycznie jakaś dziewczyna, bo drugiego praktycznie chyba nie słychać, jak chodzi.
Na kogo oddajesz głos?
W pierwszej rundzie też nie wiedziałam, więc biorę znowu Nikolę.
Dobrze, Nikola, głos na ciebie. Laura?
W poprzedniej rundzie miałam w głowie Maję i chyba to po prostu podtrzymam, bo nie mam żadnego innego pomysłu.
Odwiozę cię spokojnie.
Maja, jeden głos. Na kogo głosujesz?
Właśnie na samym początku Szumi był podejrzany, ale <laughs> to jest jakieś... Ale dobra, już nie, teraz Nikola, Nikola. Sorry, jakby ta już chciałem głosować na Szumiego, nie? Ale to twoja decyzja.
Nikola, na kogo oddajesz głos? Masz już ich dwa.
No chyba jak nie oddam na Maję, to nie będzie, to odpadnę od razu, nie?
Nie wiem.
To na Maję. To możemy się zmówić na jedną osobę.
No tak.
To na Glenca.
Oddajesz głos za 3, 2, 1.
Laura.
Laura.
Po prostu dam na Laurę, żeby był remis, chociaż nie chcę tego robić.
Dobrze. Remis to nie skip. W tym momencie wszyscy głosują na Laurę lub na Nikolę.
To na Laurę.
Ej, mogę iść po wodę?
Laura jeden głos, Szumi jaki głos?
Laura.
Ale to jest bez sensu!
Laura 3.
Czy ja byłabym drugi raz
Przepraszam, Laura, to nie głosowałem na ciebie w ogóle, ale...
Dobra, ja powiedziałam tak samo jak glencu, bo ja teraz głosowałam. Przepraszam cię.
Laura, ciebie się już o głos niestety nie spyta, bo jesteś przegłosowana.
No bo ja cię tak
Fajnie było.
Miasto zasypia. Sabotażyści się budzą i się nie ruszają, bo nie wiedzą jeszcze, ile czasu będą mieli, by unicestwić resztę uczestników. Rozkminiają, rozkminiają, sekund 40 mają. Sabotażyści dosłownie w tym momencie startują. 40 sekund na to, by zabić uczestnika. Nie wiemy, czy jest ich dwóch, nie wiemy, czy jest on jeden. Mówię w liczbie mnogiej oczywiście, bo tak trzeba, by uczestnicy się nie domyślili, co się tutaj dzieje. Czas się kończy i gdy się skończy, to wtedy wybudzą się wszyscy, ale to jeszcze nie ten moment, bo jeszcze sekund 3. W tym momencie miasto się budzi, patrzy, a ona nie żyje.
Byliśmy razem. To jest nieuczciwe, że wyeliminowaliście całą moją grupę i wydaje mi się, że to jest jakieś podejście, żeby wyeliminować tą stronę.
Tak. Albo specjalnie ją wyeliminowałeś, żeby było,
Że co, że został sam tutaj?
Mimo że sojusz, to było słychać tą trawę na początku rundy.
No.
Już nie wiem już komu.
Bo patrz, co oni tu robili!
Ale to jeszcze było na samym, jak powiedzieli, start.
No i zobacz, co tu robili! Ja dostawałem całą rundę z
Mnie jedynie zastanawia to, Nikola, że na samym przez całą grę byłaś cichutko. Nic.
A potem teraz się odpaliłaś, tak?
Czemu bajkę zabiłeś?
No bo mi strasznie przeszkadzała, chrapała w nocy.
Sorry, Szumi, ale jakoś ci przestałam ufać tej nocy.
Dobrze.
Na kogo głosujesz?
Ja oddam głos na Maję.
Okej, wet za wet.
Ja też na Szumiego.
2 na 1. I Glencu, jakie są twoje typy?
Kurde, Maja wydaje mi się bezpieczna i... Ale Szumi jest lekko podejrzany, najbardziej dla mnie podejrzany Nikola, <laughs> ale jak to nic nie da.
Najlepsze jest to, że ja w pierwszej chyba rundzie, tak, w pierwszej rundzie zostałem uratowany przez Maję.
No. W sumie prawda.
I teraz <laughs> Maja na mnie głosuje.
Dobra, to ja pójdę tak z tą całą drogą, co Maja ratuje Szumiego, czyli głos na Maję.
Dobrze, ze względu na trudną sytuację i konflikt, jaki nastał, zapraszam Nikolę tutaj.
Oho. No
Jest.
I musicie się porozumieć, na kogo chcecie zagłosować.
chodź na moją stronę, no. Cwaniaku. Ja wiem, kim jest. Dobra.
No słyszałam tą trawę na początku rundy. Koło mnie. Było słychać kroki. Od razu. I było od razu z trafem.
No ja nie wiem.
I to nie był Remek, bo krzyczał z drugiego końca.
Właśnie glencu zostaje owijany wokół paluszka.
Zagrajmy kamień, papier, nożyce.
No dobra.
I tylko ty głosujesz na Szumiego, tak?
Tak. 3, 4.
3, 4.
Umiera Maja.
O.
Miasto zasypia. Gdy miasto zasnęło i budzą się sabotażyści, których jest dwóch lub jeden, po to, by namyślić się, kogo zabić. Macie na swoje działania 20 sekund. Czas, start. Halo! <laughs> Dwóch sabotażystów przeżyło! Brawa dla sabotażystów! Są po prostu kosmiczni.